Dzień dobry, nazywam się Marta Stężycka i jestem kierownikiem zespołu sprzedaży. Opowiem dzisiaj o korzyściach wynikających z instrumentu dotacyjnego, który znamy pod nazwą ROBOGRANT. Zastosowanie robotów przyspiesza realizację procesów produkcyjnych, eliminuje ludzkie błędy, umożliwia lepsze wykorzystanie potencjału pracowników, a tym samym przeniesienie mocy przerobowych na inne obszary. Wyręcza człowieka w monotonnych i powtarzalnych czynnościach, optymalizując tym produkcję. Lepsze wykorzystanie zasobów ludzkich pozwala wygenerować czas na bardziej innowacyjne i kreatywne zadania. Dzięki dofinansowaniu firmy produkcyjne z branży meblarskiej mogą unowocześnić swoją produkcję, zwiększyć zastosowanie wysokich technologii i podnieść efektywność wykorzystywanych zasobów. Otrzymane wsparcie będą mogły zainwestować w maszyny, dzięki którym zoptymalizują zadania, procesy i przy wykorzystaniu tych samych mocy w krótszym czasie osiągną spodziewane rezultaty. ROBOGRANT pomoże zwiększyć również powtarzalność parametrów jakościowych i odciążyć pracowników z zadań, które są powtarzalne, żmudne czy po prostu niebezpieczne. Ruchy robotów można łatwo kontrolować, co wpływa korzystnie na poziom bezpieczeństwa na halach. Podsumowując, roboty to szansa na sprawniejsze oraz wydajniejsze procesy produkcyjne oraz szeroko pojęty rozwój branży meblarskiej.